Ile sytuacji w życiu Czemu światem rządzi kłamstwo?
Woła o pomstę do nieba. A o prawdę nikt nie dba.
Czemu wciąż pijesz, matko?
I nie chcesz tego zmieniać.
Tyle pytań w mojej głowie, na żadne odpowiedzi nie znam. Brak mi nerwów, przez co cierpią inni. Wbijasz mi nóż w serce, ja przebijam nim innych. Robić tego nie chcę, szukam wokoło winnych. Niestety ja nim jestem. Nie chcę krzywdzić, me emocje wredne odbijane są na niewinnych. Za jakie grzechy oni nic nie zrobili. Ty pijesz, ja cierpię, przez nas oni zapłakani. Ty się kończysz, ja męczę, ty świadomie ich ranisz. Matko, powiedz, za co jesteśmy karani? Za krzywdy wszelkie szczerze z bratem przepraszamy. A gdy w końcu odejdziesz, my pozostaniemy sami. Żyjesz nie tylko dla siebie, masz synów niedojrzałych. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno. Słowo przepraszam dzisiaj jest takie puste. Ludzie wybaczać nie umieją, też nie umiem. Jedynie kontratak na krzywdę przyniesie ulgę. Może to moja wada, nazwą mnie głupcem. Osoby wielkoduszne, zabunkrujcie swój kufer. Prędzej czy później wam dobrodziejom skopią dupę. Nawet się tym nie trudnie, być jak wy dla mnie zbyt trudne. Policzka nie nastawię, prędzej na twarz innym splunę. Nazwijcie mnie durniem, ja na zło tak reaguję. Wielu rzeczy nie rozumiem, kiedy cierpię się buntuję. Też popełniam błędy, na koniec się z nich tłumaczę. Na poprawę brak perspektyw, me słowa nic nie warte. Chciałbym być dla niej lepszy, chciałbym, nie potrafię. Mówią, jestem niewdzięczny, obwiniają szacunku brak. Często puszczają mi nerwy, przez co respekt mój bladnie. Bardzo dziękuję za wszystko, wierzę, że kiedyś to okażę. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno. Co z tego, że myślą, co z tego, że mówią? Te słowa w czyn obrócić jest tak trudno? Co z tego, że chcą, obiecują, a nadziei na poprawę można szukać próżno.